Cześć Wam, ja jestem Łukasz i witam Was serdecznie w grze Farming Simulator 22. W ostatnim odcinku dokosiłem sobie do końca tutaj pole z lucerną, przewróciłem. Pomiędzy odcinkami wziąłem sobie tą lucernę, skrabiłem. Aktualnie mamy drugą część lipca, więc ta lucerna cała nam pięknie wyschła. Powinno nam się z tego zrobić ładne siano. Ale co będzie, to tak naprawdę zobaczymy później. I tak, próbowałem wjechać tą lucernę i próbowałem ją prasować, ale niestety zdarzył mi się jeden taki mały incydent, czyli moja prasa odmówiła całkowicie posłuszeństwa. A jak to się stało, to już Wam tłumaczę. Jak mamy tutaj prasę i tego ślimaka, to niestety ten ślimak w ogóle mi się nie kręci. Prawdopodobnie albo łożysko się zatarło, albo całkowicie się rozleciało. No i oprócz tego jeszcze tutaj te widły, które podają na tłok te wszystkie siano, trawę, każdą roślinę, którą jesteśmy w stanie sprasować, też w ogóle się nie ruszają. Także no, będę musiał tą prasę sprawdzić, naprawić. Mam nadzieję, że mi się to uda i że na prasowanie słomy będzie już naprawiona, a do żniw naprawdę niewiele czasu zostało. No i kolejne nieszczęście, jakie mi się przytrafiło, to tutaj moja kosiarka uległa uszkodzeniu, czyli ta część, która nam kosi, została zerwana. Tutaj miałem taki łańcuszek, który mi to ładnie podtrzymywał. Niestety w środku nocy ten łańcuszek się zerwał, ta część wzięła, opadła, tam kilka rzeczy się po prostu pogniotło, poniszczyło. Nie wiem jeszcze, czy jest sens w ogóle to naprawiać, czy po prostu kosiarki nie kupię nowej na kolejny sezon. Także ten temat jeszcze będzie do rozpatrzenia i po prostu jeżeli uda się to tylko naprawić, to postaram się to zrobić. Jeżeli się nie uda, no to będę kupował nową kosiarkę na kolejny sezon. W tym sezonie na szczęście potrzebna już nie będzie. Ale za to, co mi będzie potrzebne, no to właśnie prasa. No i też sytuacja wygląda tak, że muszę tą lucernę sprasować, a chcę ją sprasować w małe kostki, bo ani dużych balotów, ani dużych kostek nie mam gdzie przechowywać, to po pierwsze. Po kolejne, nie mam tura. To prawda, miałem go montować, ale w pewnym momencie uznałem, że bez tura sobie poradzę.
Także no musiałem znaleźć prasę, która będzie robić malutkie kosteczki, tak żeby sobie tutaj w tej stodole ładnie je poukładać. No niestety ani pan Wiesio, ani żaden inny rolnik poza jednym w całej wiosce nie posiada takiej prasy do małych kostek. Także no, udamy się po prostu do tego jednego rolnika, który taką prasę posiada. No i się jej zapożyczę. Rozmawiałem już z nim na temat ceny wypożyczenia tej prasy. Powiedział mi, że stówę od godziny. Także w sumie cena dość znośna. Więc po prostu się jej zapożyczę i będziemy sobie to pole prasować. Także myślę, że po prostu widzimy się na miejscu, jak już do tego rolnika dojadę. Okej, już jestem niedaleko. On mi mówił, że tutaj zaraz za tym wybiegiem dla koników powinienem w dróżkę skręcić w prawo. Także dobra, tutaj to chyba będzie. Rozmawiałem z nim przed momentem dosłownie przez telefon. Mówił mi, że go aktualnie w domu nie ma. Musiał pilnie wyjechać w jednej służbowej sprawie do pracy, bo właśnie poza tutaj rolnictwem jeszcze sobie pan dorabia w pracy. Okej. Dobra, prasa jest tak jak mówił, bo powiedział mi, że prasa będzie na zewnątrz wyjechana, że mi ładnie tutaj wyjechał z tejże stodoły. Także tak prasa się prezentuje i mam nadzieję, że uda mi się po prostu wziąć i tą prasą całe to pole sprasować. Także biorę, podpinam ją do traktora i lecimy na pole. A ona tutaj żadnych świateł nie ma. Ono ciekawie. W sumie jemu światła niepotrzebne, bo mówił, że on tutaj koło domu jeździ. No także troszeczkę ten przejazd, mam nadzieję, że mnie nigdzie nie złapią. No bo właśnie ten przejazd na gospodarstwo będzie troszeczkę ryzykowny. No ale cóż, jak trzeba, to trzeba. Ja zresztą jadę tutaj boczną drogą, więc głównej drogi mam tyle co nic tak naprawdę.
Dobra, prasa z tyłu jest. Także lecimy sobie na pole. Powiedzmy, że o godzinie 9:00 prasę zabrałem. Także zobaczymy, jak duże koszta mi tego przywileju prasowania tą prasą wyjdą. No, z ciekawych rzeczy jest to drugie podejście do nagrywania. Ostatnio mam coś sporo tych właśnie podejść do nagrywania tych odcinków. A drugie podejście jest tylko ze względu na to, że zapomniałem sobie wyłączyć martwą strefę na kierownicy. Tak mnie to w pewnym momencie zirytowało, że po prostu no... I wziąłem, wyłączyłem i nagrywam odcinek po raz kolejny. No i od razu jest lepiej. Gdybym nie zapomniał tego zrobić, to nie byłoby tego problemu. Ale dobra, lecę na pole, będziemy rozkładać prasę. Będziemy zabierać się za prasowanie. Dzisiejszy odcinek nie będzie miał za wiele rzeczy do zrobienia, bo główną, jaką bym chciał, to właśnie będzie prasowanie tego tutaj pola. Ja sobie wezmę i zwiozę wszystko poza odcinkiem. No i trzeba będzie wchodzić tak naprawdę w żniwa, bo to też żniwa są tuż, tuż i trzeba będzie je po prostu zrobić. Dobra. Rozkładamy prasę, opuszczamy, uruchamiamy i mam nadzieję, że wszystko będzie działać jak należy. Dobra, jest tutaj wszystko w porządku. Także to niech się prasuje i zaraz zobaczę, jak tam te baliki mi z tyłu będą wychodzić. Ok, już jakiś leży. Tu mamy taką lucerna sucha, 600 litrów. Ok, no fajnie wygląda taki balik.
I po dodaniu go zwierzętom powinno to działać jako siano. Tak przynajmniej kojarzy mi się z tego, co autorzy mapy mówili na temat tej uprawy. Dobra, to ja lecę sobie tutaj, prasuję. No i z nowości farmingowych coś tam mam do powiedzenia. Co prawda wiele tego nie ma. Wręcz jest bardzo mało. A to ze względu na to, że jedna mała aktualizacja zaraz po ostatnim odcinku nastąpiła. A mianowicie to, co widzieliśmy na trailerze nowego farminga, było przedstawione, było pokazane, a pokazali nam bawoły. Czyli nowe zwierzę, które w nowym farmingu będzie tak jakby chyba głównym zwierzęciem całej gry. Tak chyba można powiedzieć, takim, że tak powiem, produktem wiodącym, produktem markowym, czyli te bawoły. A dzięki nim też wejdzie tak naprawdę nowa rzecz, czyli będzie nowy łańcuch produkcyjny związany właśnie z tymi bawołami. I też na początku zastanawiałem się, co dzięki tym... Czemu nie chcesz jechać do tyłu? No cofaj. Aha. Czyli mamy tutaj jakąś awarię, bo nie chcę cofać. Dobra. Jakiś inaczej będę tutaj musiał to wziąć i sprasować sobie. No, w każdym razie zastanawiałem się, co nowego te bawoły będą przynosiły. Czy będzie coś na zasadzie produkcji mięsnej, czy nie. Ale niestety czegoś takiego jeszcze nie ma, że wiecie, że zawieziemy sobie do rzeźni na przykład zwierzę i otrzymamy z tego jakieś tam produkty, ale w zamian tego te bawoły będą nam dawać mleko, które będziemy mogli sobie wziąć i w fajny sposób w jakimś konkretnym budynku, w jakimś konkretnej fabryce będziemy mogli sobie to mleko przerobić na mozzarellę. Czyli oprócz nowego łańcucha produkcyjnego, oprócz nowego zwierzęcia, będziemy mieć też nowy produkt. Także bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Zobaczymy, co jeszcze nowego będzie.
Kolejną rzeczą, jaka pojawiła się tak naprawdę dzisiaj, to ciutkę więcej informacji na temat szpinaku. Powiedziane jest, że szpinak, jeżeli wszystko będzie dobrze funkcjonowało, jeżeli rolnik się zepnie, jeżeli wszystko dobrze zrobi, to powinien być w stanie szpinak zebrać 2 razy w sezonie. Także bardzo fajne może to być, bardzo fajna uprawa, może być fajnie też dochodowa. A oczywiście jak to wszystko będzie w praniu wyglądało, no to tego tak naprawdę dowiemy się dopiero jak wjedziemy i spróbujemy sił z tą uprawą. No i to tak naprawdę tyle, co mogę powiedzieć do tej pory na temat nowego farminga, nowości jakie weszły. A teraz trzeba zająć się właśnie tym, co mamy aktualnie, czyli tą naszą lucerną. Niewiele już zostało. Jeszcze jeden przejazd na dół. W sumie ten, co aktualnie robię. Przejazd do góry, no i tam dwa mniejsze takie pokosiki. No i całe prasowanie będzie gotowe. No już tutaj dwie stówy przeprasowałem. Tych kostek mam 37, więc nie jest źle. Bo ten pierwszy pokos był bogaty. Tutaj już o wiele mniej tego właśnie wychodzi. No i teraz jakoś będę musiał tutaj pomanewrować, żeby prasować to. Widzę, za prostą rzeczą nie będzie. No kurczę, no niestety, że ta moja prasa musiała akurat ulec uszkodzeniu właśnie teraz, jak jest najbardziej potrzebna. No ale jak to się mówi, jakieś straty muszą być. Niestety no, na sprzęt akurat tym razem padło. Także cóż, będzie trzeba pewnie jakieś pieniądze wyłożyć na naprawę tego. Nie wiem, jak drogo mnie to wyjdzie. Mam nadzieję, że w którejś stówce się tam po prostu zmieszczę z tym wszystkim. Zależy jeszcze, co się tam stało. No. Mam nadzieję, że nic poza łożyskiem przy tym ślimaku się nie uszkodziło.
A co z tymi widełkami, które podają? To no nie mam pojęcia. No bo reszta prasy też działa bez żadnego zarzutu. Muszę się rozejrzeć też za jakimiś właśnie kosiarkami. Co prawda miałem kupować koparkę do ziemniaków nową, no ale to chyba będzie musiało poczekać. Chociaż no, zmniejszyłem ten poziom na poziom łatwy. Poziom trudności oczywiście. Więc jeżeli tylko ładnie zboże da, no to myślę, że powinno mnie być stać na zakupienie obydwu tych maszyn, chociaż też nie ukrywam, że bardzo chętnie zakupiłbym jakieś nowe pole, bo z nowego pola nie ma większej kasy. No. Koparka do ziemniaków mi tylko zbiór ziemniaków przyspieszy, ułatwi i będzie się to po prostu lepiej robiło. A nowa kosiarka też to jest tylko ułatwienie po prostu w pracy. A to mi jednak niestety, ale większych pieniędzy nie zapewni. Dobra. Ten pokosik, tamten kończymy. No i w sumie będziemy zbliżać się ku końcowi tego odcineczka. Dzisiaj będzie troszeczkę krócej, ale za to kolejny, myślę, będzie bardziej taki masywny, bo trzeba będzie zrobić całe żniwa. O, dam radę tu przejechać przez tą dziurę? Dobra. Czekajcie, teraz uda się wycofać. Dobra, wyłączymy cię. Strasznie słaba ta 60 jest, jak trzeba jechać do tyłu. Nie wiem, dlaczego się tak dzieje. No dużo ostatnio pracy tym traktorem. Godziny pracy też właśnie mi ładnie rosną na nim. 30 jest ostatnio troszeczkę mniej używana, ale przyjdzie na nią też pora. Dobra, także ja sobie tutaj kończę to prasowanie. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału. Jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie proszę łapkę w górę. Także to tyle ode mnie i do następnego. Trzymajcie się, cześć!